Witaj, Triss.
Czy ty postradałeś zmysły? Sami pojechaliście na Imlerita? Na sabat? Jak mogłeś tak narażać Ciri?
Ciri musiała to zrobić, a ja nie mogłem puścić jej samej. Na moim miejscu też byś tak postąpiła. Poza tym cały czas tam byłem i kontrolowałem sytuację. Możemy zmienić temat? Na przedmieściach minęliśmy stosy, płonęli na nich nieludzie.
Jest coraz gorzej. W mieście nie ma czarodziejów, więc łowcy musieli sobie znaleźć nowego wroga. Musimy jak najszybciej pozamykać wszystkie sprawy i wynosić się stąd.
Jak idzie z lożą? Kto może nam pomóc?
Nie jest dobrze. Ida odmówiła, a Francesca za żadne skarby nie opuści swojego państewka, gdy wokół wrze wojna. Nie wiemy, co się dzieje z Fringillą. Nie byłyśmy w stanie się z nią skontaktować.
Razem z Yen odbiliśmy Margaritę.
Wiem, Jaskier przygotował jej pokój na piętrze. Odpoczywa i powoli dochodzi do siebie.
A co z Keirą i Filippą?
Keira? Myślałam, że kto jak kto, ale akurat ty będziesz wiedział.
Mało kto potrafi odmówić czarodziejce. Keira Metz miała swoje sposoby, żeby postawić na swoim. Ale gdy zażądała notatek czarodzieja Aleksandra, odmówiłem jej. W gruncie rzeczy Keira potrzebowała impulsu, żeby zacząć nowe życie. Znalazła go w zupełnie nieoczekiwanym miejscu. Po latach nikt nie pamiętał, że twórczyni leku na zarazę Katriony ukrywała się jako wiejska czarownica. Widziałem gorzej dobrane pary. Mam nadzieję, że mi się poszczęści.
A ja, że nam poszczęści się z odnalezieniem Filippy. Przeprowadziłam małe dochodzenie i dowiedziałam się kilku interesujących rzeczy.
Mianowicie?
Wolisz krótszą czy dłuższą wersję?
Mów wszystko ze szczegółami.
Po ucieczce z Loc Muinne trafiła tutaj, do Novigradu. Poprosiła o pomoc dawnego kochanka, czarodzieja Artura de Vlester.
Artur de Vlester? Coś mi mówi to nazwisko.
Filippa wystawiła go kiedyś na pośmiewisko i Artur chciał się zemścić. Przekonał ją, że pod postacią sowy będzie bezpieczniejsza i zapiął jej na nodze obrączkę z dwimerytu. Niedługo potem zaczęły się prześladowania czarodziejów. Artur był jedną z ofiar, a jego majątek zlicytowano. Tak się złożyło, że podczas aukcji przechodził tamtędy nasz znajomy krasnolud.
Zoltan, czyli Filippa cały czas była pod naszym nosem.
Była. Aż parę dni temu Zoltan przegrał ją w karty.
Żartujesz, prawda?
Niestety nie. Pojawił się tu pewien człowiek, oskubał Zoltana do cna, a na koniec zaproponował, żeby zagrali o sowę. Oczywiście wygrał, po czym grzecznie podziękował za grę i wyszedł.
Kto to był? Wiadomo, gdzie mieszka?
Na pewno nie pochodzi stąd, nikt go nie zna.
Świetnie. Mamy jakikolwiek trop?
Mhm, mamy to.
To jej pióro. Myślisz o dywinacji?
Zastosujemy hydromancję i rodzaj sortilegii. Musimy znaleźć jakąś fontannę na uboczu.
Ta pod pasiflorą mogłaby się nadać.
Dobra myśl. No to w drogę. To tutaj.
Nikt nie powinien nam przeszkadzać.
To zaczynamy. Obserwuj taflę uważnie, nic nie może nam umknąć. Gremet wyr, Robeir Megeila Feilte. Gremet wyr, Degniskerle Espyrsena a Eklejt.
Skądś znam to miejsce? Wygląda jak... Wygląda jak łaźnie. Dijkstra. To on ją ma. Są w jego łaźniach. Mogłem się tego domyślić. To była przeszłość czy przyszłość?
Przeszłość. Niedaleka, musimy się pośpieszyć.
Idziemy do łaźni, może jeszcze nie jest za późno.
Chodźmy. Mam nadzieję, że zdążymy, że Dijkstra nie zrobi jej krzywdy.
Może być różnie. Jeden fałszywy ruch i to on będzie ofiarą. Jednego wypiłem.
Kiedy ja nie miałem pojęcia, że ona się para magią!
Niewiedza nie zwalnia z odpowiedzialności.
A co zwalnia?
Ogień, tylko ogień.
Ja... Ja mogę zapłacić! Mam w banku!
Zapłacisz wkrótce.
Krótko, jak ci ktoś dzisiaj liże dupę, jutro ją ugryzie.
Czuję silną magię. Musimy wejść do środka.
Poddaj się! To miejsce to labirynt! Nigdy stąd nie wyjdziesz! Cholerni idioci! Za nią!
My się tym zajmiemy.
A co to, to nie! Czarodziejka zostaje tutaj!
Zostań, Triss, na wypadek, gdyby tędy uciekała.
Uważaj. Może jest ślepa, ale nie przestała być groźna. I nie zrób jej krzywdy.
Co, co się dzieje?
Zaraza rzuciła na nich urok.
Musi zginąć! Zabić Wiedźmina!
Nie trzeba było za...
Na niego! Zajdźcie go od tylca! Zasłońcie oczy!
Kończmy to.
Śmierć za śmierć!
Filipa, zaczekaj!
Ładna pani, dobrze śmierdzi.
Teraz jestem twoją panią i masz mnie chronić, rozumiesz?
Szarpnąć od mięsa!
Bart rozumie.
Stój tu i nie puszczaj nikogo.
Bart stoi, nikt nie przejdzie.
Klątwy, kurwa! Vis-a-vis!
O nie, nie. Wiedźmin nie przejdzie. Ładna pani zabroniła.
Zaraza, na niego też rzuciła urok. Jest ranna, widziałeś? Chcę jej pomóc.
Kazała nikogo nie puszczać. I Bart nie puści. Bart obiecał.
Bolał cię kiedyś brzuch?
Mm, bolał, jak Bart zjadł starego utopca.
Ją wszystko boli tak, jakby zjadła sto starych utopców.
Bart nie chce. Po utopcu boli bardzo.
Przepuść mnie, to jej pomogę.
Mm, Bart puści. Wiedźmak pomoże.
Chcę ci pomóc!
Pomóc mi umrzeć? Niedoczekanie!
Nie chcę ci zrobić krzywdy!
Akurat! Nie dostaniesz mnie!
Chcę ci pomóc!
<laughs> Wybacz, ale jakoś ci nie wierzę.
No, chyba żartujesz.
Dla takich jak ty nie ma litości. Nie zasługujesz, żeby żyć. To był błąd. Nie zasługujesz, żeby żyć. Co tak nagle zamilkłeś?
Przestań wierzgać. Gdybym chciał cię zabić, dawno już byś nie żyła.
Czego chcesz? Pastwić się nade mną? Patrzeć, jak robią to inni?
Potrzebuję twojej pomocy.
Jeśli mnie oszukasz...
Nie mam takiego zamiaru. Na zewnątrz czeka Triss. Wszystko ci wyjaśni.
Przykro mi, ale ta pani idzie ze mną.
Dijkstra, zejdź mi z drogi, nie mam na to czasu.
Do ciebie nic nie mam, Geralt, ale z Phil mamy sobie do pogadania. Pamiętasz, jak nasłałaś na mnie zabójców, kochana Phil? To był błąd. Takie sprawy załatwia się osobiście. I zaraz ci to zademonstruję.
Niczego jej nie zademonstrujesz, jest mi potrzebna.
Gówno mnie to obchodzi. Długo czekałem na ten moment i wybacz, ale twoje plany interesują mnie tyle, co mahakamski śnieg. Filipa idzie ze mną i odpowie za wszystkie uprzejmości, którymi mnie uraczyła.
Zawsze umiałeś docenić wartość informacji.
Dlatego nie wierzę, żebyś miał dla mnie coś, o czym nie wiem.
Cesarz Nilfgaardu nie zdołał przeciągnąć na swoją stronę korporacji handlowej.
Opozycja dobrała mu się do dupy? O, to biały płomień długo już nie potańczy na kurhanach wrogów.
Jego córka wróciła. Cesarz chce abdykować na jej rzecz.
Niemożliwe. Cyrilla? Przecież, przecież to by mogło zmienić losy wojny. Oczywiście, jeżeli się nie mylisz.
Powiedział mi o tym cesarz, więc wiadomość z pierwszej ręki.
Emhyr to kłamliwa kurew.
Nie w przypadku, kiedy chodzi o przyszłość jego córki.
Nawet nie wiesz, jaka to ważna wiadomość. Zmiana na cesarskim tronie mogłaby zakończyć wojnę. Radowid na pewno by się ucieszył. Jeśli Emhyr się wycofa, nie będzie już żadnej siły, która powstrzyma tego szaleńca. Szczególnie, że nasz plan nie wypalił.
Naprawdę myślałeś, że wam się uda? Radowid jest wariatem, ale nie idiotą. Dobrze wie, że jest wielu takich, którzy...
Milcz!
Czy ja dobrze rozumiem? Chcecie zabić Radowida? No, no, zaimponowałeś mi, Ziggy, a myślałam, że to już niemożliwe. Niestety, jak wiesz, Radowid zaszył się na swoim statku i jest strzeżony tak pilnie, że nie zdziwiłabym się, gdyby paru strażników spało z nim w jednym łożu.
Za dużo wiesz, Phil. To kolejny powód, żeby cię zabić.
A może warto posłuchać, co Filipa ma do powiedzenia? Nie przepada za Radowidem przynajmniej tak bardzo jak ty.
Cieszę się, że ktoś wreszcie wpadł na pomysł, żeby się pozbyć tego zwyrodnialca.
Gówno mnie obchodzą twoje pochwały.
Jest tylko dwoje ludzi, którzy mogą wywabić Radowida z jego statku. Emhyr i ja.
Chcesz być przynętą?
Obawiam się, że Emhyr raczej się na to nie zgodzi, więc...
Twoje kurwa niedoczekanie! Geralt, nie zaufałbym jej nawet, gdyby chodziło o ugotowanie jajka na twardo.
Słusznie, nie umiem gotować jajek, ale pomyśl, jak zachowa się Radowid, kiedy usłyszy, że mnie schwytaliście. Czyż nie zapomni o ostrożności? Nie pobiegnie, żeby mnie zabić? Osobiście? Własnymi rękami?
Mowy nie ma! Zabieraj ją stąd, Geralt, bo mnie szlag trafi! A potem, potem musimy się spotkać. W gronie przyjaciół. Wynająłem magazyn w porcie. Przyjdź tam.
Wybaczcie, że dopiero teraz. Musiałam się uporać ze strażnikami.
Witaj, Triss.
Filipa, nic ci nie jest?
Bywało lepiej.
Zaraz cię stąd zabiorę.
Poradzicie sobie?
Tak, dzięki za pomoc.